Drapiemy pierwszy milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, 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 witajcie w najnowszym odcinku, a na dzisiaj przygotowałem Paradiso, Bajeczna Kasa, Zodiak i Kopalnia Rubinów. Zanim przejdziemy do odcinku, to pamiętaj, daj łapkę w górę i naciśnij przycisk subskrybuj, żeby cię nic nie ominęło. No dobrze, no i zaczniemy od tego Paradisu. Nadrapałem, nic się nie ułożyła, żadna linia. No to lecimy z kolejnymi symbolami. Dalej mamy tutaj shorty. Gdzieś ja widzę shorty. Gdzie są? Tu są shorty. Pyk. I na dole są shorty. Dobrze. Kolejna linia. A nie, to są już kontrolne numery. Kostium. Kostium symbol. Kostium jest na dole. Jeden kostium. Dobrze. Dalej mamy aparat. Aparat jest tutaj. I tutaj mamy dwa. O, zobaczcie, liść nam brakuje i mamy dziesięć tysięcy złotych. No albo płetwy i mamy dwadzieścia tysięcy złotych. No, to fajnie by było. Dalej mamy żółwia. Żółw jest tutaj. I tutaj. I tu jest żółw. O kurczę, napoju brakuje do dziesięciu złotych. Dobrze, lecimy dalej. Dalej mamy rozgwiazdę. Rozgwiazda jest tutaj. I to na tyle. Dalej mamy kostkę. Kostka jest tu. I kostka jest tutaj. No, może coś będzie z tego. Lody. Mamy linię, mamy linię. Zobaczcie, mamy dziesięć złotych. No fajnie. Dobra, szukamy dalej. Dalej mamy motyla. Może jeszcze coś wleci, kurczę. Motyl jest tu. Tu gdzieś jeszcze jest motyl. Nie ma motyla. Dalej mamy termometr. Termometr jest tutaj. I termometr jest tutaj. No kurczę. Krab, ale już nie, jeden symbol został. No to już nic nie będzie, dobra. Co mamy tutaj? Kotwicę. Czy kotwica nam coś daje? Tu jest kotwica. I to na tyle. Czyli co? Mamy tylko dychę tutaj, tak? Nie, mamy jeszcze latarnię. Jeszcze latarnię mamy. Latarnia jest tutaj. Latarnia tam nic nie daje.
No to nie, dychę mamy. Mamy tutaj zdrapce dziesięć złotych, bo tu już symboli żadnych nie ma. C C C. Ale C C C to nie będzie dziesięć złotych. C C C to dwadzieścia złotych. To coś musiałem ominąć. No to nie będziemy szukać, bo to bez sensu. A motyla mieliśmy. Proszę bardzo. Dycha tutaj i dycha tutaj. Dwie dyszki w Paradiso. Nie, no ta zdrapka jest fajna i to zobaczcie. Z numerem jeden. <laughs> Z numerem jeden udało się dwie dychy wydrapać. A teraz z numerem dziesiątym kopalnia rubinów dawno, dawno przeze mnie nie drapana. Zdrapka. I lecimy. Szukamy rubina albo skrzyni, albo skrzyni. A mamy gwiazdę, safe, monety, portfel, pierścionek, koniczyna, garniec, klucz, zegarek. Jest i rubin, no proszę. No fajnie, gwiazda, księżyc, dzwonek, bank, to żona mi zdrapki wybrała. Kurczę mać, portfel, klucz, dzwonek, pierścień, może jeszcze skrzynia wleci na koniec? No nie, na koniec worek. A pod tym rubinem co stóweczka? No dziesięć złotych, zawsze coś, zawsze coś. No i mamy jeszcze bajeczną kasę, numer dwadzieścia trzy i lecimy. Tutaj wystarczy, że znajdziemy skrzynię, wtedy mamy dwukrotność wygranej kwoty, a jak znajdziemy worek, to po prostu przypisano do niego kwotę. trzydzieści trzy, dwanaście, sześć, czternaście i dwadzieścia trzy. Numer zdrapki to są nasze liczby, których szukamy. trzydzieści pięć. No, blisko. O, trzynaście, już myślałem, że trzydzieści trzy. Dobra, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, siedemnaście, cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, jeden, siedem, blisko, może coś będzie, piętnaście oboczek, osiem, dwa, jedenaście, pięć obokowo i szesnaście. No niestety, no jedna zdrapka na razie pusta, może zodiak. Gwiazda lub księżyc i szukamy.
A mamy teleskop, jednorożec, portyk, parasol, U F O, kompas, słońce, księżyc by się przydał, lira, kotwica, miś, chmura, syrena, statek, krab, ziemia, konik, planeta, dwie ostatnie szanse, naczynie i, i flaming niestety. No dobrze, podsumowanie dzisiejszego odcinka. To mamy dwie zdrapki wygrane, mamy tutaj trzydzieści złotych. trzydzieści złotych nam się zwróciło. No nie jest fajnie, nie jest źle, nie jest źle. To dziękuję za oglądanie, pamiętajcie, łapka w górę, przycisk subskrybuj i lecimy dalej. Dzięki, cześć!
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from every